Witam wszystkich. Witajcie. Dzisiaj ponownie jesteśmy na tej samej stronie. Mam tutaj 5 dolarów. Zamierzam założyć za to ładne konta. Ale oczywiście naszym jedynym celem nie jest założenie ładnego konta. Musimy pomnożyć te 5 dolarów. Jak możemy pomnożyć te 5 dolarów? Poprzez niewielkie zadłużenie. Mogę użyć 40. 41. Zrobię tak. Dobrze, możemy użyć 39. Dzisiaj zagram ryzykownie. Dzisiaj będzie ryzykowne, ale myślę, że będzie równie fajne. Zobaczmy. W tej chwili jestem na czele. Ale niestety bardzo się cofnęliśmy. Musimy zaatakować. Nie. Wygląda na to, że przegraliśmy. Potrzebujemy czegoś znacznie lepszego. Myślę, że wygra nasz kolega, który jest drugi. No dalej. Nie. To znaczy, że przegrana po tak bliskim wyniku oczywiście bardzo nas zasmuciła. Ale spróbuję jeszcze raz. Co najmniej 5 dolarów? Nie da rady. Niestety nie możemy się zadłużyć. W takim razie zróbmy tak. Zobaczymy, co się stanie. W tej chwili jestem pierwszy. Znowu przegraliśmy. I znowu różnica była bardzo niewielka. Mam diament. Najpierw chcę użyć diamentu. Aby to zrobić, musimy mieć 30 poziomów. Dlatego nie możemy użyć diamentu. 2,27. Znowu 4 osoby. Jeśli wygramy, prawdopodobnie dostaniemy 10 dolarów. Ale oczywiście nasze szanse na wygraną są niewielkie.
Zaczęliśmy bardzo źle. I nadal nam nie idzie. Przegraliśmy. Tak. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia. Pa, pa.